Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie na kanale i dzisiaj przetestujemy sobie kolekcję z Glam Shopu Creme de la Creme, która y, gdzieś tam troszkę czytałam niezadowolenie innych osób dotyczące palety z cieniami, ale o tym za chwileczkę. Mamy paletę z cieniami, która ma w sobie chłodno-neutralne tony i jest taka, bym powiedziała, bardzo użytkowa w swojej kolorystyce. No ale nie można powiedzieć, że jest brzydka czy coś w tym stylu, nie? I dzisiaj będzie makijaż wykonany tą paletą. Dodatkowo w kolekcji znajdują się dwa, y, dwie pomadki welwetowe, tak mi się wydaje, że są to welwetowe y, pomadki do ust. Jedna jest taka w takim kolorze, pokażę Wam na koniec oczywiście dwa kolory. Pojawiły się też nowe róże, które nazywają się płynne i są to perłowe róże do twarzy. Dodatkowo są dwa kremowe eyelinery. Jeden jest szary, drugi jest taki w kolorze espresso, bym powiedziała, taka właśnie troszeczkę, nie taka gorzka czekolada, tylko taka trochę nawet mleczna czekolada, więc też będę bawić się dzisiaj tymi produktami. Bardzo chcę sobie przetestować tą kolekcję. Ta kolekcja, słuchajcie, wyszła jakoś tak w okresie świąt. Nawet tutaj kartka P R-owa e, <laughs> trochę mnie rozbawiła, jak ją przeczytałam, bo jest ho, ho, ho. W tym roku święta przyszły wcześniej, a ta paczka przyszła dosłownie parę dni temu. Tak naprawdę myślę, że coś tutaj się zadziało, coś, o czym my tak naprawdę nie wiemy, dlatego bardzo późno te paczki P R-owe dotarły i zostały już niezmienione. Jeśli chodzi o utrzymanie tej kolekcji w takim perłowym vibe'ie, przedstawiamy Ci wisienkę na wigilijnym torcie w postaci najnowszej kolekcji Creme de la Creme. To prawdziwa gratka dla wielbicieli chłodnych klimatów, a od świątecznego skrzata wiemy, że jest ich sporo. W skład kolekcji wchodzi dziewięć wyjątkowych produktów, paleta piętnastu cieni do powiek, dwa eyelinery w klasycznej brązowej i szarej kolorystyce, cztery rozświetlające róże do policzków i, dwa we-, i dwie welurowe pomadki. Kolekcja idealna do stworzenia chłodnego looku w tym stylu I'm Cold Makeup, udanego testowania i wesołych świąt. I myślę, że nie, główne właśnie, bo teraz chciałabym powiedzieć Wam o tej palecie, niezadowolenie dotyczące, bo ja sobie już ją przesłoczowałam. Jakość tutaj, jeśli chodzi o maty, jest ta sama, co w poprzednich paletach. Największe chyba niezadowolenie fanów marki Glam Shop polega na tym, że dostajemy tutaj perłowe cienie, a nie turbopigmenty, do których jesteśmy tak bardzo przyzwyczajone. I słuchajcie, dobra perła nie jest zła, naprawdę. Ja czasami nawet wolę te takie perłowe cienie na powiekach, które pozwalają mi uzyskać taki trochę inny wymiar i efekt na powiekach, więc po prostu, jak to mówią, przetestujmy, nie oceniajmy z góry i spróbujmy, co ta paleta nam tutaj dzisiaj daje. Ja myślę, że ja zacznę sobie od makijażu oka, bo chciałabym zrobić sobie takie trochę smoky eyes. Wiem, że obiecałam Wam w tym miesiącu więcej makijaży w, utrzymanej w tematyce różu. Staram się to robić zarówno na Instagramie, jak i tutaj na YouTubie, ale no, dzisiejsza paleta ma w sobie tylko jeden cień, który mogłabym tutaj wykorzystać, a chciałabym przetestować kolekcję, więc czasami muszę zrobić odstępstwo od normy. Przyciągam Was bliżej i lecimy z tym makijażem. Dzisiaj zacznę po swojemu od makijażu oka. Jako bazę użyję sobie dzisiaj M A C Paint Pot w odcieniu Painterly. Jeśli słyszycie od czasu do czasu y, takie zawirowanie, takie delikatne prrt, prrt, jest to obiektyw, który się ustawia automatycznie na ostrość. Mam nadzieję, że nie jest to bardzo mocno irytujące. W poprzednim mikrofonie też było delikatnie słyszane właśnie te rotacje obiektywu, więc musicie się uzbroić. Czasami słuchać, czasami nie. Jak są one zbyt mocne, to wyciszam je na etapie montażu. Zacznę sobie tak nietypowo od brązowego eyelinera, który dam sobie na linię rzęs i rozetrę. Bardzo fajne eyelinery. Biorę sobie kremowy, jest to najjaśniejszy cień z palety. Wow! Mm, jaka pigmentacja. Nie spodziewałam się tego. Następnie wezmę sobie ten kolor właśnie taki, to jest taki łososiowy, bardzo mocno przygaszony. I tym kolorem sobie tutaj docieplę ten zewnętrzny kącik. Teraz ten kolor kakaowy.
Biorę sobie mleczną czekoladę, taki mały pędzelek i takiego najciemniejszego brązu dam ciutkę tutaj w zewnętrznym kąciku. Wezmę sobie ten taki cielisty blask perłowy. No nie jest to, słuchajcie, blask wyrywający z kapci. Nie jest to turbopigment, jest to zdecydowanie perła. Powiem Wam w podsumowaniu, co tak naprawdę myślę na temat tej jakości. Zrobię sobie teraz taką mieszaną kreskę. Na końcówce chciałabym, żeby była taka czarna, a tutaj jest taki przepiękny, ciemny, brokatowy cień. I będę sobie moczyć. Biorę sobie taki skośny pędzelek, to jest seria Claviera Pro Solution. Ten czarny jest jak węgiel w tej palecie. Jeśli szukacie dobrego czarnego cienia, to ja już po nim widzę, że idealny jest naprawdę.
Ktoś ostatnio napisał pod filmem, że Max Tac jest lepszy od tej bazy z Eveline. No nie zgodzę się tak do końca, ponieważ uważam, że mega są podobne. Jeśli chodzi o jakość, tylko muszę wytrzeć sobie tą szczoteczkę. Makijaż oka gotowy i lecimy z tintem od Lisy Eldridge, ale dodam do niego kapkę przyciemniacza od N A M. Jest to przyciemniacz rozświetlający. Korektor Nataszy Denony w odcieniu N pięć. Jeszcze dosłownie kapeczkę totalnego zakrywacza od Glam Shopu, bo on ma jaśniejszy odcień i tylko, tylko w tym miejscu. Zanim przejdziemy sobie do tych płynnych róży perłowych, kapkę dosłownie dam z Sheglam i to też jest rozświetlający bronzer w kremie.
Słuchajcie, mamy cztery odcienie. Zaraz Wam je pokażę. Tak wygląda odcień Rose Gold. Są naprawdę bardzo mocno perłowe. Następnie jest słodki róż, guma balonowa oraz mroźny róż. Tak prezentują się kolory. Najbardziej mi się podobają te dwa. Guma balonowa i Rose Gold. Zacznijmy sobie od tej gumy balonowej. Bardzo ładny kolor, bardzo mi się podoba. Z drugiej strony nałożę sobie Rose Gold. Rose Gold jest taki delikatnie brzoskwiniowy. Guma balonowa ma taki twist właśnie różu ze złotem. E, oba piękne, więc ciężko jest podjąć taką po prostu jedną decyzję. Dołożę sobie teraz tutaj Rose Gold, a z drugiej strony dołożę gumy balonowej, żeby było porówno. Ale dają piękny efekt. Dobra, czas się przypudrować i lecę z pudrem Tarte. I to jest Translucent. Czas dokończyć makijaż oka i wezmę sobie ten miękki szary. Bardzo ładny odcień szarego, muszę Wam powiedzieć, mega fajny, bo nie jest za ciemny, nie wpada w taką czerń. Wezmę sobie Delicates cień, to jest taki brązowo-szary kolor.
I ten deserowy, czyli ten czarny z brokatem. I biorę sobie tynk tortowy, to jest taki beżowy kolor. I rozświetlenie zrobię już tutaj w macie. Do tego makijażu dodam odrobinę różu rozświetlającego z N Y X mm, Buttermilk Blush w odcieniu zero dwa. Do tego makijażu zdecydowanie widzę te jaśniejsze usta, ale chcę Wam pokazać również ten kolor, e, Trendy się nazywa. Ja osobiście nie przepadam za tego typu kolorami. Nie moja bajka. Jest to taki naprawdę przygaszony czerwony kolor. Taki vampy look z tą pomadką wyszedł. Mocna formuła i lekko tintująca. Obrysuję usta moją ulubioną kontur-, konturówką Chanel. No i weźmy sobie ten Nude Toffee. Obyś nie był za ciemny.
No dobra, czas na podsumowanie tej kolekcji. Słuchajcie, maty w palecie Creme de la Creme to jest po prostu bajka. To, jak one się łączyły ze sobą i tonacje, które w odcieniach kolorystycznych są dobrane, to jest po prostu bajka. Ja rozumiem i właśnie chciałam rozwinąć bardziej temat, jeśli chodzi o te perły, które są tutaj zawarte. Ja rozumiem, że Glam Shop przyzwyczaił nas do po prostu jakości turbopigmentów, które są mega glitterowe, dają mega blask i są takie, wiecie, ekspresyjne, nazwijmy to w ten sposób. Natomiast ja uważam, że dla osób, które właśnie nie lubią takiego przytłaczającego blasku, bo takie klientki też spotykam, to taka perła to jest taki kompromis, więc nie uważam, żeby tutaj mm, to było złe. Naprawdę nie uważam, żeby to było złe, ale jeśli jesteś fanką takich bardzo mocno błyszczących, typowo glamshopowych, glitterowych, rozumiem, czemu ludzie mogą być zawiedzeni, szczególnie właśnie tymi perłowymi kolorami. Czarny w tej palecie to jest po prostu najlepszy czarny, jaki mam ze wszystkich swoich cieni, naprawdę. A czarny to jest naprawdę perełka, żeby dociemnić linię rzęs, żeby zbudować sobie nawet kreskę, żeby zrobić sobie, no czarny jest potrzebny, naprawdę czarny jest potrzebny, więc dla mnie ten czarny to jest fenomen. I są tutaj też bardzo fajne, wyważone, matowe kolory, które są bardzo nieoczywiste, jak na przykład ten, który nazywa się Mleczna Czekolada, a jest takim brązoróżem, jednym z takich moich ulubionych odcieni, którym uwielbiam właśnie przycieniować. I bardzo się cieszę, że tego typu kolor tutaj jest, bo mogłam się troszeczkę wpasować w to, żeby zrobić z nutą różu jednak i utrzymać jakby ten zamysł tematyczny na kanale. No, dla mnie ta paleta jest naprawdę świetna, naprawdę świetna. E, rozumiem, wieje nudą, rozumiem, chłodne odcienie brązu, rozumiem, mega temat, me, mega temat taki bardziej, powiedziałabym, sprzedażowy i podejście sprzedażowe, jeśli chodzi o tą paletę. Natomiast ja nie powiedziałabym, że ona jest jakaś zła. Bardzo mi się podobają te dwa róże do policzków, szczególnie guma balonowa, rozświetlający i w połączeniu właśnie z tym, już go szukam, z Rose Goldem, daje naprawdę przepiękny, przepiękny odcień. Rose Gold to w ogóle będzie petarda, jak będzie opalona skóra i tak dalej, a ja się szykuję na wyjazd, na wakacje, więc na pewno wezmę sobie właśnie ze sobą ten, ten róż do policzków. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo pozytywnie zaskoczyły mnie te eyelinery w kremie. Miałam taki początkowy mech, jeśli chodzi o tą szarość, ale ta szarość jest na tyle fajna, ona nie jest za ciemna, że nie daje nam takiego vibe'u mocno przytłoczonego oka. Bardzo fajny, zrównoważony szary kolor, do tego brąz taki bardziej ciepły. Jeśli szukacie właśnie eyelinerów w kremie i lubicie pracować na eyelinerach w kremie, to bardzo fajne produkty, naprawdę. Co do pomadek, E, No, ba- początkowo jak nałożyłam, to ona była ciemniejsza, jeśli chodzi o tą pomadkę. Ja jestem takim, wiecie, vibe'em trochę Kim Kardashian, lubię, jak mam bardziej rozjaśnione te usta, szczególnie na środku, ale podoba mi się ten nude. Naprawdę mi się ten nude podoba, przepiękny jest. Natomiast no, mm, nie moja bajka, jeśli chodzi o trendy. Ja nie lubię takich e, ciemnych, wampi ust, ale no kto co lubi, myślę, że każdy znajdzie. Przepiękna, welwetowa e, formuła, która daje nam mega trwałość i nie odbijają się te usta, więc ja czuję satysfakcję. Jeśli chodzi o tą kolekcję, to ja uważam osobiście, że nie jest ona jakaś hiper, e, duper, nazwijmy to w ten sposób, jakaś taka, wiecie, zaskakująca, odkrywcza, rewelacyjna, ale y, jeśli chodzi o jakość produktów, ja tutaj nie przypnę łatki, że jest coś B e, i jest coś niefajnego. Ja naprawdę poruszyłam temat tych e, satyn, e, jeśli chodzi o cieni takich perłowych, klasycznej perły. Ja rozumiem, że jest to, co dla niektórych może być zrobienie dwóch kroków w tył do jakości, ale no nie jest to taka jakość perły, jak kiedyś była sprzed lat. Jest to zdecydowanie lepsza trochę ta jakość perły. Tutaj mamy więcej tej perły, ona jest bogata, taka satynowa. Nawet sama Kylie Cosmetics, e, pamiętam, zrobiła taką właśnie paletę, gdzie dała właśnie taki jeden cielisty właśnie cień, którego ja użyłam na powiece i on przepięknie wygląda, daje taki kompromis, nie świeci i daje takie poczucie eleganckiego blasku na powiece. To nie jest taki właśnie, wiecie, jak robimy na przykład makijaż e, biznesowy, makijaż taki na co dzień, pracujemy, nie wiem, oficjalny, na oficjalnych stanowiskach, no to też wiadomo, że nie użyjemy takich mega brokatowych cieni na powiece i taka perła jest właśnie kompromisem do zrobienia takiego właśnie e, bardzo profesjonalnego, biznesowego looku, gdzie dalej chcemy mieć blask na powiece. Jeśli chodzi o mnie, to ta kolekcja jest naprawdę fajna. E, nie wiem, co tutaj się zadziało i czemu później przyszły te paczuszki P R-owe, ale nie muszę też tego wiedzieć, naprawdę. Ja się mega ucieszyłam, bo była w ogóle taka sytuacja, że ja bardzo chciałam w ogóle przetestować tą kolekcję i trochę się spóźniłam, to był okres świąteczny, ja miałam bardzo dużo pracy. E, weszłam po paru tygodniach na stronę i patrzę, że cała ta kolekcja jest wytrzepana ze stanu magazynowego i sobie myślę, kurczę, spóźniłam się, szkoda. E, a potem przyszła ta paczuszka parę dni temu do mnie i tak się ucieszyłam, pokazałam Wam ją na relacji na stories i zapytałam Was, czy chcecie właśnie, żebym ją przetestowała i bardzo chcieliście, żebym ją przetestowała i bardzo się ucieszyłam, e, że chcecie, żebym ją przetestowała. Dlatego tak to dzisiaj wygląda. Makijaż aczkolwiek klasyczny, z szarością, z troszkę z różem, z klasyczną czarną kreską. Mam nadzieję, że kogoś to zainspiruje do tego, żeby zrobić sobie właśnie taki makijaż, trochę taki jesienno-zimowy. E, klimacik nam wyszedł. Ja dzisiaj kończę. E, bardzo, bardzo Hani dziękuję za przesłanie tych wszystkich kosmetyków, że mogłam się nimi pobawić i mogę je mieć w swojej kolekcji. Wam życzę wspaniałego dnia i do następnego. Trzymajcie się, hej!